Czy wiesz, że mózg pływa w czaszce? Mózg nie dotyka czaszki. Unosi się w płynie mózgowo-rdzeniowym jak meduza w akwarium. Każdy skurcz serca czy napięcie opony twardej wpływa na ten delikatny ruch. Dlatego osteopatia czaszkowa działa tak subtelnie, a jednocześnie skutecznie. Kości są żywe i czujące. To nie tylko rusztowanie ciała. Kości mają receptory czucia, unerwienie i bogate ukrwienie. Reagują na stres mechaniczny, dlatego na przykład fizjoterapia czy osteopatia mogą stymulować ich regenerację. Powrót żył z nóg zależy od stóp. Pompa mięśniowa łydki i podeszwy stóp to kluczowy mechanizm przepływu krwi żylnej. Dlatego rolowanie stóp, terapia powięziowa i praca z chodem mogą pomagać nawet przy żylakach i obrzękach nóg. Znasz inne ciekawostki o ciele lub zdrowiu? Podziel się swoją wiedzą w komentarzu.